Mi się parę razy śniło, że się napiłem. Koszmar. Kurwa, mordeczko, sen alkoholowy jest tutaj no typowym objawem głodu alkoholowy, czymś typowym dla osoby uzależnionej, dla alkoholika. Ja, mimo że od wielu lat nie piję, mam sny alkoholowe, śni mi się ten alkohol, czy ja piję w tym śnie, czy ktoś pije w tym śnie. No niestety to jest taka kontrolka, taki bezpiecznik, który nam się wyświetla, który no też jest dowodem na to, że tym alkoholikiem jesteśmy i będziemy do końca życia, tak? Osoba, która nie jest alkoholikiem, no nie śni o alkoholu, nie ma takich koszmarów, tak? Bo tu przychodzi poczucie winy, przychodzi taki ja pierdolę, co ja zrobiłem po przebudzeniu, czasem nie wiadomo, czy to jest sen, czy prawda, czasami możemy doświadczyć nawet objawów suchego kaca, czyli budzimy się po takim śnie i czujemy tutaj, jakbyśmy byli zgarowani normalnie po przechlaniu. No, tak wygląda uzależnienie, tak wygląda ta ciężka choroba, tak więc jeżeli to się powtarza, jeżeli dosyć często są te sny alkoholowe, trzeba być może wrócić na terapię, być może pójść na jakiś meeting, pogadać z terapeutą, przegadać to, ponieważ no, to sygnalizuje, że coś się z nami dzieje. Czasem taki sen może być wywołany jakąś rozmową, jakimś wyzwalaczem, na przykład w jakimś filmie, serialu, zobaczymy jakieś sceny takie, które mocno gdzieś wyzwolą w nas takie, nawet nieświadomie, ale nasza podświadomość nam podyktuje, ten robal we łbie się odpali i będzie kurwa próbował nas zaatakować, mimo że na przykład od lat niepijemy, tak? No tak, tak działa właśnie to pierdolone uzależnienie, tak więc fajnie, że o tym mówisz, jeżeli doświadczacie takich snów alkoholowych i jest to częste, to warto o tym pogadać z terapeutą, ponieważ to jest sygnał, tak jak mówiłem, kontrolka, lampka czerwona, która się świeci, pyk, coś jest nie tak, tak? A czasami normalna rozmowa jakaś, gdzie ktoś wspomina o tym alkoholu, może również to odpalić, tak więc cóż, nie pij dziś, tylko żyj dziś!